Jakiś taki, dzisiaj taki dziwny, ale taki dziwny dzień, no jakieś mam takie, nie wiem, tak w głowie mi, ja nie wiem, czy to od tej diety, że ja za mało jem, czy ja za dużo jem, czy ja mam za mało białek do, w stosunku do tłuszczu, nie wiem, nie wiem, co się ze mną dzieje. Miałam zadzwonić do adwokata, ale przecież ja nie mam adwokata, po co mi adwokat? Nie wiem, coś, coś się dzieje z moją głową, że jestem dzisiaj taka zdespero... zdespe... Desperadoso... zdesperadosowana, Boże, z tego wszystkiego. <laughs> Rozbolał mnie żołądek, ojejku, jak mnie boli żołądek, jejku, nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Jakieś mam dziwne, szare myśli, takie, takie mi przychodzą, takie dziwne, brudne myśli, no ale ten żołądek, no. Dobra, już zrobię krupnik, to może mi się poprawi. No, od razu będzie mi lepiej, zrobię krupniczek na kosteczkach. <laughs> I od razu będzie, będzie lepiej, od razu czuję, że po prostu czuję to w kościach, od razu mi tak przejdzie, no. Nie wiem, no muszę, muszę iść do Jacka i Daniela, zapytać się, o co w tym wszystkim chodzi, bo ja w ogóle nie kumam, no. <laughs> Nie wiem, no nie wiem, o co w ogóle chodzi. Dzisiaj od samego rana jakoś tak wybornie się czuję, tak, tak wyborowo. Ojejku, no nie wiem, nie wiem, jak mam uspokoić myśl. Muszę iść na zakupy do Fresco, znaczy się do Tesco. <laughs> Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Ja mam wrażenie, że im cieplej się robi, to po prostu gorzała za mną chodzi od samego rana. <laughs> Nie no, po prostu zwariuję. Muszę jak najszybciej iść na dwór. Po prostu muszę się, muszę się przewietrzyć. Muszę się koniecznie przewietrzyć. O, jakie piękne słońce. Tego mi trzeba było. Muszę koniecznie wyjść na świeże powietrze i uspokoić myśli, bo jest to po prostu... Ojejku, jaka piękna pogoda, jaka piękna aura, jaka piękna aura. Jacek? Jacuś, Daniel! Ojejku, mordeczki wy moje kochane, a co wy tutaj tak samotnie? Ojejku, jak wy mogliście tak samotnie na tym dworzu? Przecież no, nikt was nie widział. Ojejku, wy tak marzniecie, no. Zapraszam do domu, no. Czym chata bogata, tym rada. <laughs> No tak się cieszę. <laughs> Jacuś, Daniel, wy tak naprawdę chcieliście sami na tym dworku siedzieć. Głuptaski wy moje, no. Ojejku, no chodź do mamusi, chodź, ci, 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 ci. Tutaj będzie ci cieplutko, no. Oj, oj, <laughs> Tak się cieszę.